Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie trzecie podsumowanie tygodnia i tu będzie krótko i na temat, więc będzie dużo rzeczy takich istotnych dosyć, a mało pierdzielenia o głupotach. Zacznę od tego, że sporo czasu mnie nie było, to znaczy chyba już 2 tygodnie nie było podsumowania tygodnia albo tydzień, ale nie wiem. Ostatnio ogólnie podsumowania tygodnia nie wychodziły w ogóle w czasie, miałem problemy z wzięciem się w ogóle za to i miałem też problemy z ustawianiem wszystkiego odpowiednio w czasie, że tak powiem. Więc postanowiłem się za to zabrać, bo uznałem, że nie może tak być, że gdzieś mi to wszystko ucieka, rozwala się i tak dalej. I tej systematyczności brakuje. Nie wiem jeszcze dlaczego i tutaj muszę trochę jakby się skupić na sobie i dowiedzieć się, co powoduje ten zastój, no bo ostatnie jakby 4,5-5 miesięcy wszystko było dobrze, a nagle się po prostu zepsuło. Więc tu będę nad tym pracował i tutaj <laughs> dam wam znać, jakie techniki wypracowałem, co wypracowałem w ogóle i czego się dowiedziałem. Natomiast to się też wiąże z tym, że umarł trochę mój blog. W sensie nie pojawiły się 3 ostatnie posty, przez co jeszcze ostatni, który się pojawił, miał tydzień opóźnienia. I to jest związane z tym, że nie mogę się zabrać za pisanie postów, poprawianie tych, które mam, bo tam już leżą nieopublikowane 3 albo 4 posty gotowe do publikacji, po prostu są w takim stanie, że nie nadają się do wypuszczenia. Trzeba by było im poprawić, robić lepszy research odnośnie tych tematów, które tam zostały poruszone, przygotować fajniejsze grafiki i zrobić to, żeby wyglądało bardziej profesjonalnie, a nie tak byle jak, więc nie chcę wypuszczać czegoś, co nie jest dobre, aczkolwiek nie mam po prostu motywacji i chęci do tego, żeby zająć się poprawą tego. Nie wiem jeszcze, jak do tego wrócę, do blogowania, bo nie daje mi to jakoś frajdy, nie wiem dlaczego, po prostu napisałem przez powiedzmy 2 miesiące prowadziłem bloga, pisałem posty i w tym momencie zaczyna mi się nie chcieć, albo po prostu nie widzę takich konkretnych zmian i efektów tego pisania, żeby coś się miało ruszyć w tym temacie. Zobaczymy, będę na tym pracował w najbliższym czasie. To jeszcze jest do wypracowania, wszystko się da wypracować. Więc no tak jak mówię, tutaj ta systematyczność poszła w ogóle gdzieś w siną dal. Nie chcę używać jakichś tam niecenzuralnych słów, ale faktycznie nie jest dobrze. Dlatego muszę się zatrzymać trochę i przyjrzeć sobie. I właśnie wczoraj dzięki temu, że trafiłem na Karol podzielił się swoim podsumowaniem tygodnia ostatnim na naszej grupie tutaj. Więc po przeczytaniu tego zauważyłem, że kurde, nie tylko ja mam pewne wątpliwości, nie tylko ja mam jakieś takie przestoje i nie tylko mi się wydaje, że coś jest nie tak. I to sporo rzeczy mi uświadomiło, nie? Dlatego muszę przejść jeszcze raz wszystkie te cele. Minęło już praktycznie pół roku, od kiedy je wyznaczyłem, bo było to końcówką grudnia. I powiem wam szczerze, że przeglądałem sobie je tak wczoraj, siedziałem nad nimi I tak doszedłem do wniosku, co ja sobie myślałem, kiedy ja to pisałem, nie? <laughs> Wydaje mi się, że to nie jest do końca to, co chciałbym osiągnąć, ale to wychodzi mi w czasie. Teraz dopiero się tego dowiaduję, nie? Czyli jak podjąłem pewne kroki do realizacji tych tematów, to okazuje się, że niekoniecznie są to tematy dla mnie. Dlatego tu dużo, dużo, dużo zmian będzie. Całe te 3 poziomy kurs będę przechodził od nowa i będę przygotowywał sobie wszystkie cele od nowa. I dzięki temu będę się też Wam chwalił, jak wygląda proces taki przebudowy tych celów, tak? Bo nie wiem, że na pewno wszystkie nie wylecą, bo niektóre rzeczy sprawiają mi frajdę i fajnie je realizować. Natomiast część rzeczy na 100% wyleci. I jeszcze sam nie wiem, jakie są to rzeczy, muszę się zastanowić gruntownie nad tym. Dlatego też będzie w najbliższych tygodniach mogę być trochę mniej dysponowany, aczkolwiek wracam później ze zdwojoną siłą do tworzenia tego, co mi tam pozostanie lub tego, co wymyślę. Bo mam nadzieję, że to wyklaruje się i pokaże wszystkie słabe punkty w tych moich trzech poziomach, nie? Więc w sumie ostatnie 2-3 tygodnie to były same niepowodzenia, nie ma bardzo się czym chwalić, ale chciałem wam powiedzieć o tym, że działam z trzema poziomami i wiem, że muszę po prostu wprowadzić zmiany, żeby mi się dobrze z tym pracowało, żeby to fajnie działało i wyglądało. I tak jak obiecałem, to jest wszystko na dzisiaj. Było krótko, <laughs> było treściwie i na temat. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Mam nadzieję, że ktoś z tego wyciągnie naukę. Chodzi mi o to, że jeżeli masz wątpliwości, jeżeli pracujesz z programem 3 poziomy, jeżeli masz jakieś wątpliwości, jeżeli coś ci się nie układa albo widzisz, że coś jest nie tak, to warto usiąść jeszcze raz przy tych celach. Ja teraz to będę robił, będę się z wami dzielił na bieżąco, jeżeli będziecie chcieli. Dajcie znać w ogóle tutaj w sumie albo na YouTubie, albo na grupie, w komentarzach może, czy bylibyście zainteresowani takim w ogóle przejściem się po tym. Wiadomo, nie będę pokazywał może wszystkich celi, bo nie każdego po pierwsze to interesuje, a po drugie, że też są rzeczy prywatne, których bym może nie chciał za bardzo wywlekać. Ale niektóre rzeczy fajnie by było faktycznie przejść i zobaczyć, jak ktoś robi może. Więc to nie jest taki zły pomysł. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki za wysłuchanie mnie, bo musiałem się w końcu komuś wygadać, a wiem, że na grupie tutaj jest dużo osób podobnych do mnie, więc to zawsze lepiej, kiedy wiecie, że posłucha ktoś, a komu się to może przydać i kto też może mieć dla was jakąś radę. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia następnym razem. Cześć!